Dzisiaj postanowiłem zrobić swoje własne warcaby z papieru. Ciekawe, jak to mi się uda. Zaczynamy. Robię teraz kreseczki. Zrobione. Teraz w boki. Leci. Zrobione. Teraz kolorujemy. Trochę zrobiłem. Lecę dalej. Skończyłem teraz kolorować. Biorę się za robienie pionków. Do dzieła. Zrobiłem kółko. Teraz będę wycinał. Do wycięcia cztery. Lecimy. Skończyłem wycinać. Teraz białe pionki. Lecimy z tym. Narysowałem. Teraz wycinam. Do wycięcia jeszcze pięć. Lecimy. Wszystko na miejscu, wszystko wyciąłem. Teraz rysujemy korony. Lecimy z tym. Białe mają już koronę. Lecimy z czarnymi. Wszystkie pionki mają narysowane koronę. Teraz lecę sprzątać i może z kimś zagram.